Pomysł na słuchowisko pojawił mi się no, w takim w zasadzie smutnym dniu, kiedy Stefan Karski zmarł. To było w lutym. I pomyślałem, że chciałbym tego człowieka poznać bliżej, poznać jego twórczość, poznać jego pracę. Wiele słyszałem o nim, o jego podejmowanych inicjatywach, że był człowiekiem niezwykle zaangażowanym, ideowcem, o bardzo trudnej historii, o biografii, która mogłaby zachwycić <laughs> niejednego reżysera filmowego. Okres powstawania scenariusza to był dosyć długi okres. Ela Chowaniec jest autorką scenariusza. Ja współpracowałem przy tym scenariuszu jako reżyser. Przez okres kilku miesięcy spotykaliśmy się ze świadkami tamtego okresu, aktorami, ludźmi, którzy współpracowali z teatrem i robiliśmy z tymi ludźmi wywiady, zbieraliśmy wszystkie informacje, pamiątki też, żeby dowiedzieć się jak najwięcej. To posłużyło jako inspiracja do napisania tekstu i też do inscenizacji radiowej. Tekst jest bardzo ciekawie napisany, są bardzo no, takie niejednoznaczne postaci. Dramaturgia jest również, pomysł w ogóle jest taki bliski sercu aktora, ponieważ no, dotyczy teatru. Jest to autotematyczna historia, znaczy jest to historia, która dotyczy teatru i myślę, że nie jeden z aktorów no, mógłby coś ciekawego, jakieś wnioski też dla siebie wyciągnąć.